Witam pani ambasador, pani Henryka Mościcka-Dendys.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Herning, gdzie odbywają się Mistrzostwa Świata w piłce ręcznej kobiet. Zapytamy na początek, jakie emocje w pani wzbudziła ta gra. Polki bardzo daleko zaszły, mają szansę na medal. Czy oglądała pani jakiś mecz naszej drużyny?
Powiem tak, jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co dziewczyny osiągnęły, nie tylko podczas tych mistrzostw, bo to są naprawdę wyjątkowe, ale w ogóle w ostatnich latach. Mam wrażenie, że to jest absolutnie wyjątkowa drużyna, gdy idzie o polską piłkę ręczną. Byłam pod wielkim wrażeniem tego, jak grały z Węgierkami, jak grały z Rosjankami, jak nie poddawały się do końca. Liczyliśmy wszyscy na finał, teraz liczymy na brązowy medal.
Rozumiem, że to są jakby pierwsze kontakty z piłką ręczną, ale właśnie jakie emocje, co może pani tak na gorąco powiedzieć, ta dyscyplina wśród kibiców wzbudza, jak ją można odbierać?
Jesteśmy w Danii, więc powiem, jak jest odbierana w Danii. W Danii to jest absolutnie sport narodowy. Obok piłki nożnej żaden inny sport nie rodzi tutaj takich emocji. Duńczycy uważają, że piłka ręczna jest równie fascynująca co piłka nożna i to są na pewno budzące równe emocje i równe zainteresowanie dwie dyscypliny sportowe. W tym sensie mam nadzieję, że również w Polsce piłka ręczna z uwagi na sukcesy naszych drużyn będzie budziła coraz większe zainteresowanie.
To można powiedzieć o naszej drużynie, że jest doskonałym ambasadorem Polski.
Naprawdę, można tak powiedzieć z pełnym przekonaniem, to co zrobiły dziewczyny, to jest wiele lat ciężkiej pracy na takim polu, powiedziałabym, klasycznej dyplomacji. One w 2 tygodnie osiągają efekty promocyjne, o których my tylko możemy marzyć.
Jest pani kilka miesięcy ambasadorem w Danii. Co można powiedzieć właśnie o przyjaźni między naszymi krajami, jak ona się rozwija dzisiaj, czyli w grudniu w 2015 roku?
Polacy i Duńczycy są sąsiadami przez Morze Bałtyckie i ja często to przypominam. Przypominam o tym, jak blisko są nasze kraje i zachęcam Duńczyków do tego, żeby pojechali odwiedzić swojego sąsiada. Zresztą do tego samego zachęcam Polaków, żeby przyjechali i przekonali się, jaka Dania jest naprawdę. Nasze kraje są sobie bardzo bliskie. To morze to jest bardzo niewielka bariera. Wiele spraw postrzegamy podobnie. Dania jest w Polsce postrzegana bardzo pozytywnie. Dania jest w Polsce wielkim inwestorem. Chcielibyśmy też, żeby coraz więcej polskich przedsiębiorców przyjeżdżało tutaj i inwestowało.
Na koniec zapytam, jutro jest bardzo ważny mecz dla naszego zespołu o brązowy medal Polska-Rumunia. Gdzie pani będzie oglądała ten mecz?
Będę niestety oglądać w telewizji, ale powiem, że mój rumuński kolega powiedział mi 1,5 dnia temu, że jest przekonany o tym, że będzie spotkanie polsko-rumuńskie, więc mam nadzieję, że Polki wyjdą z niego zwycięsko.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.